Witam, tutaj fran trzy ka Messi i zapraszam na kolejny odcinek Przygód z Minecraft. Jak tam akcji? Wziąłem sobie wiaderko wody i lecę do kopalni. No przynajmniej długo mi tak nie zajmie. Dobra. Lecimy przez mój fajny tunel. W sumie mam taki pomysł, żeby go ulepszyć. Żeby robić szybciej, szybsze przemieszczanie się. Jest tam? Ciemno? Nie. Jest. Dobrze. O. O. Żeby szybciej się przemieszczanie. Siup. Mam pochodnie? Mam. Parkour. O, jedzonko. Może tutaj znajdę jakieś diamenty. Nagrywam to też późno. Niestety może wyjdzie później niż myślę. Ale to będzie krótszy, krótszy odcinek jak zwykle. Będę edytował na, na innym edytorze. Niż zwykle, bo przedtem robiłem na Canvie, na której nie miałem limitu plików. Wielkości pliku.
A teraz będę będzie dwudziestominutowy filmik. Teraz nie, nie ma tutaj żadnego timera, ale raczej powinienem wyczaić, kiedy jest dwadzieścia minut. Bo na tamtym było limit jakiś tam, jakiejś tam wielkości pliku, który był głupi, tylko wymuszał zakup wersji Pro. A tym razem go te, tego użyję, bo na niej się bardzo szybko pliki przesyłały. Szybciej ewidentnie niż na, co, niż na kanwie. Na kanwie nie miała limitu plików, dlatego właśnie. Szczerze bardzo lubię te kopalnie. Te jaskinie, jaskinie, jaskinie. Chociaż nie trzeba używać tak dużo torczy, bo są oświetlane. O. A tutaj mogę coś ciekawszego znaleźć. Precz, precz! O nie. Dlaczego trzeba używać umysłu? Chociaż szkoda, że na Silk Toucha na tym. Nie, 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 nie. <gasps> Diamant! Ten pomysł. Wezmę taką.
No, dużo diamentów. O! Oj. Ile Jezu Chryste, dwa! Umrę, umrę, umrę! Idź precz, szatanie, idź precz, szatanie! Co? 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 Trzy? To był żart! Witalca przestała działać! Szybko, szybko, szybko! Pal się! Jest bez kilofa, ale szybko trzeba wejść, bo jest załadowany chunk. A jeśli nie wejdę, to będzie średnio. Jeszcze nie mam szybką metodę transportu. Sorry, Axo, sorry, Axolotl, ale cię nie mogę teraz zebrać. Gdzie wyszedłem? O tam. Gdzie trzy mał-, małe zombiaki. Myślę, że jeden, dobra, dwa, dobra, ale jak one zaczęły nagle magicznie mi całkowicie wychodzić poza moc tego, to co ja miałem zrobić? To była tu i zszedłem w, tak, w głąb. Na dół. I w tą stronę. Tu, tu, tu. Szataństwa małe. Zebrałem wszystko, zebrałem siedem diamentów. Dobra. Trzy, ale trzy małe zombiaki.
W koszmarka każdego górnika. Czemu już takie nowe sposoby? Co jeszcze do bedrocka wchodzi ten mineshaft? Fajnie. Oświetlę go do bezpieczeństwa. O, skrzynka. O, złote jabłko. Sporo torów. I żelazo wezmę. Z wielką przyjemnością. A tutaj coś jest dobrego? Więcej torów plus zasilane. Fajnie, będę miał... Se haha, bardzo śmieszny żart. Dać mi Curse of Vanishing. Zbiorę tory. Gdzie monstrualny? Kopalnia. O! Więcej torów. O! Dali mi pochodnie. Chociaż ja tam nie dałem. Chyba nie. Akurat. Diamenty! Jupi! Jak duży jest ten mineshaft? Na pewno bardzo. Kurde, i mogłem wziąć ten węgiel. Czuję, że krążę w kółko. Jest tu wyjście jakiekolwiek? Znowu to samo miejsce. Jak ja tutaj wszedłem?
Tutaj? Czy ja spadłem z jakiegoś kurde tego. Tak, to jest to? Nie, to jest ten inny, tam był mineshaft. Znaczy skrzynka. W minecart, w minecarcie. Aha! O! Infinity, jak fajnie. I dużo pochodni. O, tutaj. Jestem w dobrym miejscu. No. jedenaście diamentów, no to starczy chyba na jakieś porządne ulepszenie. Może jeszcze tam podkrywam trochę. Ocean lawy. Tutaj jest dalsze. Dalsza część. O, tak. To pójdę. Jestem też taki, że ja nie używam koordynatów. Staram się grać jak ze starych dobrych czasów. Choć jestem jeszcze, nie jestem stary, ale wolę grać jak ze starych dobrych czasów, kiedy się grano. Uuu, kolonia aksolotlów. Wezmę ciebie, koleżko. Nazwę ciebie... Nazwę ciebie Goldie. Nie patrz mu w oczy. Nie chcesz mieć problemu jak ten znany speedrunner. Łocie, panie. A to wracam, bo za daleko, za daleko jest tutaj przejście. Ja się nie zgubię. Moje, moje umiejętności nie są takie dobre.
Gdzie jest jakakolwiek pochodnia? Kurczę, pójdę tędy. Tędy chyba szedłem. Jeśli nie zobaczę jakiejś gliny rozwalonej, to na to, że idę w złą stronę. Ale chyba w dobrą. Ach. Serio? Se- serio? No serio! Chyba idę w złą stronę. Tak, ewidentnie idę w złą stronę. Jakby co? No, na, na, po, na początku wakacji nie będzie filmów, albo może będą krótkie i ustawioną, z ustawioną datą, bo będę wyjeżdżał na wakacje i tam nie mam komputera do edytowania. Nie wiem, jak po prostu wrzucać filmików. Czy zgubiłem się? Ewidentnie się zgubiłem. Kysz, szatanie. Kysz, szatanie. Zbiorę te diamenty, bo zawsze diamenty każdy gracz przyjmuje ze szczęściem. Uuu, jeszcze dużo. To chyba starczy mi na ten. Na pełną zbroję? Tak, starczy mi. Cały diamentowy secik. Jak fajnie. Zgubiłem się, nie znam tego miejsca. Ale tutaj doszedłem. Enderman. I tu szedłem. O! Mam przejście chyba. To jest tak. Se- czy serio jest, czy jestem mistrzem wpadania w cienkie dziury, z których nie da się wyjść? Tutaj na pewno nie byłem.
Idź. O. Dobra, tu lawa. Chyba tędy. Już nie mam więcej pomysłów, gdzie można iść. Więcej diamentów. To zgubiłem się. Pochodnia, pochodnia, pochodnia. Tak, dobrze idę. W końcu znalazłem wyjście. No. Eee... A, dobra, mam przejście. Przejdę naokoło. Nie trafiłeś. O. To nie był chyba najlepszy pomysł. To nie był najlepszy pomysł. Serio? Czy, czy ta gra mi po prostu chce się mnie zdenerwować? No. O, łuk. I strzału masz. Dwie strzały.
No i w końcu wychodzę na powierzchnię. Wezwałem mojego nowego aksolotla. Idź, idź od moich aksolotlów. No. Goldie, bo jest złoty. No, mamy Axiego i mamy Goldiego. A, zapomniałbym. No to subskrybujcie, łapkujcie. Czerwony magiczny guziczek na was czeka i zapraszam na kolejne odcinki przygód z Minecraft. Adios!